Dariusz Bajer, Kruszankin, Leszczyk, Romaniuk. Ładnie minął rywali, teraz gra bramka, poprzeczka, jeszcze do Witka Bajera. Gol!
Szykujemy stadion do rozegrania meczu pucharowego z Legią Warszawa w dniu trzynastego. I mamy dosyć duży zakres prac, bo sami widzicie, jak to wygląda. Wszystko ławki są spróchniałe, są zdewastowane, więc w tych strefach, gdzie jest zagrożenie, gdzie będą kibice przyjezdni czy kibice nasi, zdejmujemy te ławki i po prostu będzie y, miejsce na stojąco, bez ławek, ale nie ma zagrożenia, że te deski mogą posłużyć jako na narzędzie do rzucania czy do y, atakowania kogoś.
Dla nas jest to wielkie szczęście i zaszczyt, że po piętnastu, szesnastu latach udało się sprowadzić markowy zespół, jakim jest zespół Legii Warszawskiej.
Wszyscy wiemy, jakie wyniki osiąga Legia na wiosnę. No, wspaniałe widowiska, wiele bramek. Trudno w tej chwili znaleźć w ogóle jakieś nie słabe, ale słabsze punkty tej drużyny.
Akcję rozgrywamy tylko i wyłącznie do szerokości czerwonych talerzyków. Jeszcze raz.
Adrenalinka podniesiona, wiadomo, z kim gramy. Legia jest faworytem tego spotkania. My jesteśmy takim cichym kopciuszkiem i na pewno jest to dla nas jako piłkarzy wielka frajda, ale również myślę, że i dla kibiców, dla tego regionu.
Chcemy zrobić wielkie święto na stadionie Hetmana, wielki piknik, pokazać kilkutysięcznej publice markowy zespół, jakim jest Legia Warszawa, pokazać, że piłka nożna na Podlasiu również się powolutku odradza i pokazać, że publika podlaska, białostocka również weszła już w arkana kibicowania na, całe, na arenach całej Polski.
Miło jest zobaczyć tyle ludzi na trybunach i cieszę się, że stadion znowu odżył Hetmana. No taki dreszczyk emocji jakiś jest, że jednak ludzie chcą dalej oglądać Jagiellonię i takim magnesem jest tutaj Legia. Mam nadzieję, że, że to będzie pierwszy mecz i w następnym sezonie również przy takiej publiczności Jagiellonia będzie grała.
I jak jest taka publika, to na pewno łatwiej sobie przypomnieć pewne sprawy. Widać, że jest wielkie zainteresowanie w Białymstoku na dobrą piłkę i oko to strasznie cieszy.
Pomijając te wybryki na trybunach, to naprawdę troszeczkę atmosfera jest podobna do tych czasów. Jak się ludziom z ludźmi rozmawia, się opowiada, po prostu yy, no oni wierzą w to, ale jak, jak nie jest, się nie widzi, nie, nie słyszy tego, to to nie jest to.
Bardzo się cieszę, że powoli zapełniają się tutaj trybuny. Myślę, że będzie piękny doping, piękne widowisko. Chciałbym przy okazji, żeby była również piękna sportowa postawa w tym spotkaniu.
No na pewno widać, że będzie bardzo gorąca atmosfera, ale my w zasadzie jesteśmy przyzwyczajeni do takiej atmosfery i myślę, że to tylko jeszcze wyzwoli w zawodnikach dodatkową jakąś ambicję. Postaramy się udowodnić tutaj swoją wyższość.
Teraz właśnie atakują legioniści. Tomasz Sokołowski młodszy urywa się Warakomskiemu. Dośrodkowanie, piłkę ma Saganowski, Saganowski, gol! Zobaczmy powtórka. Tomasz Sokołowski młodszy, fatalne błędy obrońców Jagiellonii, Zalewskiego i Kośmickiego i Marek Saganowski. Jeszcze z takim grymasem bólu na twarzy, ale właśnie lewą nogą doskonale wykończył tę akcję Legii. Ósma minuta spotkania. Piękne przyjęcie Saganowskiego, Załuska pokonany. No proszę Państwa, teraz zdaje się, że będziemy mieli przerwę w meczu. Kibice, no, nie wiem, czy można ich nazwać kibicami, w każdym razie ludzie z sektora Jagiellonii w tej chwili są na płycie boiska.
Smutne, fatalne obrazki tego półfinałowego spotkania Jagiellonia-Legia. Chyba już znamy decyzję sędziego technicznego. Będziemy grać dalej. Kontratak Legii, Saganowski jest w polu karnym gospodarzy. Saganowski, Sokołowski młodszy i zero dwa. Tomasz Sokołowski młodszy. Piękny kontratak Legii Warszawa. I tym razem znakomite zachowanie Marka Saganowskiego. Oddał piłkę Sokołowskiemu młodszemu, rewanżując się mu za podanie, po którym zdobył bramkę. Przed nami druga część pierwszego półfinałowego spotkania Pucharu Polski. Piękne zachowanie kibiców Jagiellonii, którzy układają z flag efektowny taki żywy obraz. To spotyka się z wielkim aplauzem.
Bardzo fajne zachowanie kibiców. To, dla takich, dla takich kibiców warto grać.
No są problemy z kibicami na trybunach. Armatka wodna ustawiona pod sektorem Jagiellonii. I bardzo, bardzo złe zachowanie tych, którzy powinni dopingować swoich zawodników, a nie zajmować się jakimiś idiotycznymi, niepotrzebnymi aktami agresji.
W przypadku zagrożenia prowadzenia zawodów i przerwania po raz drugi, jedyna decyzja, jaką może podjąć sędzia, po konsultacji oczywiście z przedstawicielami, jest przerwanie zawodów.
Wiadomo, że zostało jeszcze parę minut, różnie mogło być. Mogliśmy strzelić bramkę, nawet honorową, czy nawet zremisować, bo piłka jest piłką.
Dla nas dotarcie do półfinału to wielkie wydarzenie. Chcieliśmy przypomnieć, że jesteśmy na mapie Polski. E, Widać, że publiczność kocha futbol. Bardzo żałuję, że takie incydenty tutaj miały miejsce w Białymstoku. Niestety nie mamy na to, na to wpływu.
No, no nie mam słów po prostu. Taka oprawa. Super, cały praktycznie stadion ludzi. No nie wiem, no co ja mogę powiedzieć. No. Szkoda słów po prostu, szkoda naszego wysiłku, wysiłku tych wszystkich organizatorów.